Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym vlogu, w kolejnym dniu. Tak, już jadę znowu. Znowu jadę, nie? No jadę. Kolejny dzień i znowu jadę. I znowu będzie z samochodu. I znowu bida skrzypi. Nie no, z samochodu postaram się już nie. E, witam Was w kolejnym vlogu. Jadę po Laurę. Przyjadę. O! O Boże! Ukrop żar z nieba. Ja cię. Masakra. Ech, jadę po Laurę. Przyjadę i biorę się dalej za robotę, bo dzisiaj mam dosyć dzień zalatany. E, bo jeszcze muszę na zebranie do Amelki dzisiaj pojechać. Ale ciepło się zrobiło. E, no. I tak. I witam, witam i o zdrowie Państwa pytam. E, właśnie zauważyłam, e, że mam mega e, wielką plamę na spodniach, a mam dzisiaj takie o, <clears throat> takie jasne. I mam plamę. Ja nie wiem, skąd ta plama jest. Jak do tego doszło, nie wiem. Nie ma grzybów, sucho jest. Lipa totalna. Miałam iść do tego lasu na ten film wam, wam nagrać, pokazać ten las. Ja nie mam kiedy po prostu. Nie wiem, kiedy ja pójdę. Daleko mam, nie? Za płot wyjść, ale naprawdę. Dzisiaj się wzięłam za robotę. Ogarniam Laury rzeczy, zabawki. Już dwa worki wyniosłam. Trzy worki wyniosłam. Trzy worki wyniosłam, żeby nie widziała. Ale powiem wam, że mamy schody. Jak mamy schody na górę, to pod schodami jest taki, taki kącik. No i tam Laura sobie jakiś tam jakiś domek robiła, namiot tam i teraz tam poukłada zabawki i w ogóle tych zabawek to jest wszędzie. Mamy pokój gościnny, tam jest mnóstwo zabawek. Mamy pod schodami tą pakamerę, tak? Ja to na to mówię pakamera, bo w sumie nie mam na to pomysłu, co tam poukładać, co tam zrobić w tym, nie wiem. I wiecie, i tak ten, yy, i tak zabawki tam są poukładane. No i tak troszeczkę trzeba przesegregować. Ja to robię dwa razy do roku taką segregację. E, chociaż właśnie w zeszłym roku na wiosnę e, przed wakacjami nie robiłam, więc takie czystki teraz robię. Wszystko w tych zabawkach jest. U Laury po prostu jest wszystko. E, I ten, i później, i dzisiaj już, tych, już ile zrobiłam, tyle zrobiłam. Dalej już tego nie zrobię, bo jak Laura będzie w domu, to ja już nic nie będę mogła nawet jednego zgniecionego papierka wyrzucić, a po co mam ją denerwować? A czym mniej wie, tym lepiej dla niej, prawda?
No, w sumie ona i tak wszystko wie, co gdzie ma, ale wiecie, wiecie jak to jest. Na siedemnastą jadę na zebranie do Amelki dzisiaj. No, ale ten, przyjadę, to jakiś obiad szybko zrobię, coś się zje i takie wezmę, takie poogarniam sobie całą resztę, pranie wstawiłam, to sobie powieszę. Eee, no, a ciąg dalszy sprzątania zabawek będzie pewnie jutro, a teraz zajmę się do tej siedemnastej czym innym, bo Paweł z pracy będzie wracał, to Amelkę weźmie i takie tam, nie? Eee, więc zapraszam Was na kolejnego vloga. Eee, a w ogóle to dopiero dzisiaj puściłam Wam film o zmianie mojego koloru włosów. Ten film był nagrywany w, w tygodniu, gdzie, ostatnim tygodniu wakacji, a teraz już jest drugi tydzień szkoły. Tak, takie mam, słuchajcie, dwa tygodnie opóźnienia we vlogach mam. W życiu nie miałam takiego opóźnienia na vlogach jak teraz. Dwa tygodnie opóźnienia. Ale to wiecie, tu haul, tu haul, tu haul. Te haule właśnie Pepco, Action, nie, Action, Actiona nie było. Lump, Pepco, Teddy. No i to tak się, wiecie, kumuluje. I to wszystko się przeciąga, niestety, ale wydaje mi się, że dla, dla takich, co stałych widzów, co lubią mój kanał i czekają na moje filmy, to nie ma różnicy, czy jest opóźnienie, czy nie, chociaż niektórzy lubią z dnia na dzień, ale ja z dnia na dzień nie, nie lubię nagrywać, bo dla mnie to jest za duże napięcie. Myślałam, że jakiś grzyb. Więc y, lubię mieć y, vlogi do przodu nagrane, ale nie aż takie opóźnienie. Takiego jeszcze nie miałam. A, a dalej nagrywam i tak codziennie. Jak, no, staram, staram się przynajmniej, bo no wiadomo, w niedzielę nie. E, wczoraj też, przedwczoraj nie nagrywałam. No i to tak wiecie. Y, staram się nagrywać codziennie, ale to już mi też tak nie wychodzi. W sumie dobrze, bo wiem, że mam takie o, tyle vlogów nagranych, że nie muszę się martwić i spieszyć z tym nagrywaniem. Ale jak coś robię, coś tam ten, to już taki mam nawyk, że już łapię i nagrywam. Dobra, koniec tego biadolenia, bo miało nie być samochodu, a znowu będzie pół vloga z samochodu. E, dobra, słuchajcie, to ja jadę po tą Laurę i widzę się już z wami później. Coś miałam wam dzisiaj jeszcze powiedzieć, ale w sumie to już nie wiem co. Czy to będzie padać, czy co? Nie wiem, czy to będzie padać. Jakoś tak się zachmurzyło. Idę robić y, obiad i dzisiaj zrobię zupę jakąś, nie wiem, <laughs> śmieciową. Śmieciową zrobię zupę tak na szybko, ponieważ mam tutaj tej fasolki. Ja ją zerwę. Jeszcze mi została, zobaczcie. Proszę. I ja ją po prostu wrzucę. Co to jakaś tu mucha? Ja ją wrzucę do zupy.
Trochę ziemniaczków, mam marchewkę, bo ona już schnie. Słuchajcie, ale jeszcze są, patrzcie, kwiaty. Widzicie? Ja nie wiem, jeszcze kwiatki są, tak jakby jeszcze, jeszcze będzie. No, w tym roku ta fasolka mi się udała. To wezmę, ile tutaj mam, właśnie pozrywam. E, trochę szpinaku wezmę też. Chyba muszę iść z tamtej strony. Trochę szpinaku zerwę. E, I wrzucę, wiecie, taką śmieciówę zrobię. Z tego, co mam, bo mam trochę marchewki, trochę tego, trochę tego. I zawsze jakaś zupa będzie, parę ziemniaczków. Yy, kiełbaskę mam, to chyba z kiełbaskę podsmażę. Pomidorków trochę dam, żeby takie, wiecie, taki smak pomidorowy zrobię. No, coś tam wykombinuję. Więc biorę się tutaj za, za zrywanie. O, mam trochę szpinaku, cebulki trochę dam. Co ja tutaj jeszcze? No to co mam, to dam. Coś tam mi wyjdzie. Bo to już, wiecie, na obiad tutaj tej fasolki będzie za mało, żeby tak dla wszystkich starczyło. To może być za mało już. To wiecie, do zupy pójdzie i będzie. I też będzie dobrze. Jakoś trzeba to wykorzystać. Szybko wstawię, zrobię i pójdę poodkurzam. Znaczy odkurzacz sobie włączę, umyję podłogę. No, w pół do czwartej przyjedzie Paweł. Za Melką to akurat zupa będzie, wiecie, ugotowana. Jezu. Nie wiem, czy wy mnie w ogóle słyszycie. No i ja będę jechała na to zebranie, bo to taki dzień dzisiaj rozwalony. Ale co zrobić? Dobra, mam tej fasolki, pójdziemy trochę po szpinak. Szczypiorku od razu wezmę trochę jeszcze. Pietruszki. I... A tu mam jeszcze trochę fasolki, bo to też mi trochę por-, y, urosła. No i co będzie, to będzie. No i słuchajcie, co przyniosłam? Mam cukinię. Dwie, to chyba też je wrzucę, wiecie. Zresztą zobaczę jeszcze, czy je wrzucę. E, szpinaku, pietruszki, koperku. Gdzie ten koperek? Gdzieś był. E, jest i koperek. E, cebulka różna, żółta, biała, czerwona. E, no ten szpinak, tu trochę ziół sobie przyniosłam. E, tu jeszcze i też dodam ziemniaczków i zobaczymy, ile mi wyjdzie, a nad tą cukinią się zastanowię, bo może ją zostawię sobie do makaronu, albo no zobaczymy, ile mi wyjdzie z tego. Biorę się za robotę, bo mam mało czasu. I tak wygląda taki miszmasz wszystkiego. Cukinii jednak nie dawałam, bo tego jest strasznie dużo, że, więc będzie bez cukinii. Teraz pokroję trochę kiełbaski, może dodam. Nie wiem, w sumie zobaczę. Może jajko ugotuję na twardo do tego. Też będzie tak fajnie wyglądało. Taki, wiecie, taka śmietniskowa zupa.
Będzie. Może trochę grzybków dodam suszonych dla smaczku i przypraw różnych tutaj też, też wrzuciłam. I co jeszcze? I pomidorki dam, wiecie, takie koktajlowych powrzucam. Ale to wrzucę je już na sam koniec, bo one to się zaraz, wiecie, szybko rozgotują. Więc niech to się teraz gotuje i zobaczymy, co mi wyjdzie. Śmietanką za, zabarwię i będzie super. I patrzcie, jaka mi ładna zupka wyszła. W kamera trochę nie oddaje, ona taka jest zielona, od tego szpinaku się zrobiła. Zabarwiłam i będziemy zaraz zajadać. Dam jeszcze grzybków trochę suszonych dla smaku. I taka zupa śmietnikowa, jak ja to mówię. I zajadamy i smacznego, jeżeli coś jecie. Ja już się, słuchajcie, w miarę ogarnęłam i zaraz będę wychodzić. I miałam zmieniać tą bluzkę, ale chyba raczej nie będę zmieniała tej bluzki. Nieczysta jest, nie chce mi się. Będę się stroić tam na zebranie. Słuchajcie, u Amelki zebranie w szkole to jest dwadzieścia minut, pół godziny to jest maks. Pan zawsze wyciąga, bo jest wychowawca, kartkę, podpunkty, mówi, co ma do powiedzenia, bo on jest konkretny. I zawsze mówi, szanujmy swój czas, ja wasz, wy, wy mój. Mówi, co ma do powiedzenia, pyta się, macie jakieś pytania? Zawsze jest przeważnie cisza, że nie. Dziękuję, to wszystko. Tu podpisać, tam podpisać. Wio do domu. No i mam nadzieję, że dzisiaj też będzie tak szybko. Jeszcze mam... O, ja już muszę wychodzić, pięć minut. No i tak mówię, bluzki nie zmieniam, czysta jest, aj tam, nie chce mi się. Włosy sobie trochę ogarnęłam i tyle. W ogóle dzisiaj właśnie puściłam wam film na, na punkcie... Puściłam wam dzisiaj film na temat tych włosów, że pofarbowałam. Mówię, to było dwa tygodnie temu, bo w samochodzie wam mówiłam i nie dokończyłam. To było dwa tygodnie temu, jeszcze w wakacji, ostatni tydzień wakacji. A dopiero teraz puściłam, w drugim tygodniu szkoły. Takie mam właśnie opóźnienie. Ale do czego zmierzam, że jak mnie zasypaliście komplementami, że ładnie, że super, że mi pasuje i tak dalej, to mówię, Boże, aż mi głupio, aż w szoku jestem, bardzo dziękuję za komplementy, miło mi to słyszeć. Ja się też czuję bardzo dobrze i na razie tak będzie. Dobra, bo musiałam przerwać, więc jak tak pod słońce, to już widzę, że tu malutki, bo ja mam tutaj lustro, dlatego tak się patrzę, malutki taki odrościk, tak w słońcu już widać. No, bo to mówię, dwa tygodnie, zobaczymy jak będzie dalej. Na razie jest ok. Nie far-, nie farbowałam, nic nie robiłam, nie zmyłam, zobaczymy jak to będzie później. Dobra, e, komu w drogę, temu czas. Trzeba jechać powoli. A i położyłam sobie trochę fluidu na twarz. Nie kładłam fluidu bardzo dawno. E, bardzo, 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 <laughs> bardzo dawno. Prawie w ogóle nie kładę. Ale przecież kupiłam sobie ten fluid taki. Skąd on był? On taki z kokosem. Pokazywałam wam w którymś haulu zakupowym. Kto mnie ogląda codziennie, to i wszystkie vlogi, to wie. Z taką gąbeczką, taki wciskany yy, z...
E, z Dealza chyba? Chyba z Dealza. Albo z Action, nie pamiętam. I tak sobie troszeczkę położyłam i powiem wam, bardzo fajny, naturalny. W ogóle nie widać, że ma się jakąś tapetę na twarzy. Znaczy tapetę, no że ma się ten fluid, bo tu oka i tak dalej, to ja tam się tak nie maluję. Ale naprawdę nie widać, nie ma takich, wiecie, czasami, czasami po prostu widać, że jest fluid na twarzy, a, a tu naprawdę, słuchajcie, no nie widać. Dobra, e, jadę. Widać mnie? Widać. Wróciłam z zebrania, ale to już jakiś czas temu, już jest dwudziesta, jest już późno, ale tak wyszłam na dwór, oczywiście byłam na spacerku e, i tak sobie chodziłam. O, światło mi się zapaliło. E, no i co? I powiem wam, że zebranie było e, niecałe pół godziny, więc szybko minęło, było spoko. E, dużo informacji, dużo, dużo newsów, ale zobaczcie, tego jest vloga i do później, do jutra.